Na zdrówko. Witam we Vlogmasie numer pięć. Dzisiaj mamy piąty grudzień, jest sobota, a sobota jest to dzień kwiatów. Dawno kwiatów nie podlewałam, więc przydałoby im się trochę wody. E, po wczorajszej kolacji nie sprzątnęłam nic kompletnie. Od razu zajęłam się edycją filmu, e, wrzucałem tego na e, YouTube'a, a <laughs> następnie zajęłam się moimi paznokciami. Nie będę pokazywała, bo nie jestem zbytnio zadowolona. Tak jak wspominałam, nałożyłam tym razem żel, em, bo wiem, że po prostu hybrydy za dwa tygodnie, za półtora tygodnia już po prostu by mi pękały, odchodziły od paznokci, więc stwierdziłam, że po prostu spróbuję tym razem żelem je utwardzić, żeby też mi się one nie łamały i zobaczymy, jak tak naprawdę mm, będą się trzymać. E, no i jak będą dalej wyglądały, bo ja akurat ekspertem od żelu nie jestem. E, no ale zobaczymy, jak to jeszcze e, będzie w trakcie ich noszenia. Dzisiaj wstałam później, bo potrzebowałam się trochę tak wyspać. E, codziennie w tym tygodniu wstawałam wcześnie i po prostu mój <laughs> organizm powiedział mi, że okej, to jest czas na to, żeby się wyspać. Dzisiaj akurat nie mam nic takiego w planach, e, więc mogłam sobie spokojnie spać i wstałam chyba prawie o jedenastej. E, no ale to też wina tego, że po prostu siedziałam późno w nocy i robiłam <laughs> moje paznokcie. I jako że nie posprzątałam w kuchni jeszcze po wczorajszej kolacji, no to biegnę teraz um, ją posprzątać. I co mam dzisiaj w planach? Na pewno kwiaty. Muszę się nimi zająć. Niektóre kwiaty niestety muszę wyrzucić. Um, nie za dobrze wyglądają już i po prostu nie wiem, czy da się je uratować. I w ogóle to siedzę przy, centralnie przy oknie. Siedzę na stole wręcz, bo jest tak ciemno w domu, że no ta pogoda jest po prostu przygnębiająca. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. Może by tak otworzyć w sumie teraz kalendarze. Teraz czy później? Chyba teraz. Dzisiaj mamy piąty grudzień, czyli szukamy numeru pięć. Ja już widzę na wprost, że jest tu właśnie numerek pięć. Hmm, śmieszne opakowanie. Kot już przybiegł na kalendarz. Co tutaj jest? Hmm, jakie maleństwo. Co tu jest? To nie jest maleństwo, to jest pełnowymiarowy produkt. Okej, czyli tutaj mamy lip balm. Um, balsamik do ust z witaminą E. Nigdy z nich nie korzystałam. No już mi się otwieramy. Dziwny mają mm, otwór, bo zazwyczaj balsamy do ust mają taki dzióbek, który ułatwia właśnie rozsmarowywanie jakby produktu na ustach. A tutaj ewidentnie trzeba będzie po prostu nakładać to palcem. Chyba nie zamknę jedną ręką. Zamknę czy nie zamknę? Nie zamknę. Dobra. Chodź mi, tak płaczesz tutaj i płaczesz. Już czekasz, tak? Czekasz już na swój kalendarz.
Gdzie jest numer pięć? Pokażesz mi, gdzie jest pięć? Co? Mija! Chodź! Zobacz, dzisiaj chickena masz. Kurczaczka. <laughs> Masz kurczaczek. Ale pyszne. Jakie pyszności. Jeszcze zanim zabrałam się za sprzątanie, nałożyłam sobie ten balsam z Kiehl'sa na usta i mm, jest strasznie tłusty. Mm, w ogóle w posmaku jakby czuję się na ustach, że to jest taka <laughs> trochę jakby wazelina, jest bardzo, bardzo tłuste. Mm, ale ciekawa jestem, jak tak naprawdę będzie te usta nawilżał. No, zobaczymy. Jakimś cudem zrobiło się jaśniej na zewnątrz. Ja już kuchnię posprzątałam. Uwielbiam ten moment, w którym kuchnia jest mm, perfekcyjnie posprzątana. Od razu przyjemniej się tutaj gotuje i robi herbatki. W każdym razie ten balsam na ustach, który użyłam z Kiehl'sa, powiem Wam szczerze, że naprawdę daje mm, fajne takie uczucie jakby zmiękczenia tych ust, nawilżenia. Chyba mi się podoba, mimo że jest bardzo mocno tłusty. To zabieram się teraz do podlewania moich kwiatów, które potrzebują trochę więcej uwagi i troski. <laughs> No ten kwiatek, hmm, chyba niestety będziemy musieli się z nim pożegnać. Liście mu opadły, prawdopodobnie może ma tu za mało światła, ponieważ na zewnątrz robi się już coraz ciemniej. I niestety to samo tyczy się tego kwiatka. No niestety. Kolejna wyprawa do Ikei chyba się przydałaby. <laughs> Ten kwiatek ucięliśmy, żeby po prostu zrobić nowe zaszczepki. Liście już poopadały i to idzie do wyrzucenia. Oczywiście nie piękna moja musztardowa doniczka, którą uwielbiam. Kolejny storczyk, który... No to akurat jest wina tego, że po prostu była zła do niego doniczka. On powinien mieć odpływ tak naprawdę, żeby woda mogła spływać. No i niestety zgnił. A ten kwiatek zbytnio mi się nawet nie podobał i nie ubolewam nad tym tak bardzo, że zdechł. Więc wyrzucam po prostu go. I zobaczcie, jak pięknie teraz te zaszczepki wyglądają właśnie w słoiczku, tak naprawdę z wodą.
Ślicznie to wygląda. Bardziej mi się chyba podoba niż w samej doniczce. Czy macie też tak, że jak zaczynacie w domu sprzątać, to Was zaczyna tak ponosić, że już po prostu kompletnie wszystko chcecie sprzątać? Ja właśnie ogarnęłam sobie swój parapet z kwiatami w kuchni. I jeszcze mi się przypomniało, że mam aplikację taką jak PictureThis, czyli robimy zdjęcia, mm, robimy zdjęcie tak naprawdę roślinki, której nie znamy. E, wtedy ta aplikacja wynajduje tak naprawdę, co to jest za roślina i mamy wszystkie informacje na temat danej rośliny. Teraz spróbuję zrobić zdjęcie tej, której kupiłam wczoraj i zobaczymy, e, jak w ogóle, co to jest za roślina. Mamy tutaj spider plant. Można zobaczyć tutaj zdjęcia, jak ona wygląda w rzeczywistości na innych zdjęciach. I mamy tutaj napisane, co tak naprawdę potrzebuje, czego potrzebuje ta roślina. Eee, patrzymy dalej, co jest napisane. I tutaj mamy napisane, że ona aż tak dużo światła nie potrzebuje, może nawet stać tak naprawdę w cieniu, w sensie mm, trochę słońca, trochę cienia, także żeby znaleźć właśnie ten balans pomiędzy tym. Woda raz w tygodniu. No. Wydaje mi się, że to miejsce, które znalazłam dla tej rośliny, jest ok. I teraz poszukuję właśnie innej doniczki na tą roślinkę, ponieważ ja ją akurat wsadziłam w tą, ale ta jest troszeczkę, jak widać, za mała. Więc może nie wiem, może w tą jedynce. O, w tej jak ślicznie wygląda. Chyba zostawię ją w tej. Uj, kupiłam się w dniach. Tamten kwiatek kupiłam nie wczoraj, tylko przedwczoraj, który właśnie zmieniłam e, z tego bluszcza. I zobaczcie, jakoś stanął na nogi ten bluszcz. Podlałam go, ucięłam mu te kwiaty, które już po prostu wzdychały, e, a raczej liście, które już nie wyglądały za dobrze. No i na razie zobaczymy. Postawiłam go tutaj razem z innym kwiatkiem. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie, e, jak będą tutaj sobie e, żyły. No, ale wyglądają też bardzo ładnie w tym miejscu. Przed chwilą sprzątałam w kuchni i narobiłam sobie jeszcze większego bałaganu. Ogarnęłam swój parapet. Ym, tak właśnie teraz to wszystko wygląda. Pozmieniałam doniczki. Bardzo mi się ten kwiatek właśnie podoba. Co tu za paputki tutaj? Masz najsłodsze paputy na świecie, wiesz? Wczoraj moja siostra przyniosła mi tak ogromne pudło z herbatkami i powiem Wam szczerze, że aż mi trudno jest wybrać, którą chcę spróbować jako, jako pierwszą. Mamy smaki róża, mięta, kardamon, zielona z jaśminem. O, to chyba będzie moja herbata na dzisiaj. Mamy też zieloną herbatkę z passion fruit. A czekajcie, to jest to samo. Tak. No, naprawdę fajne. Hangover tea, czyli herbata na kaca. Okej. <laughs> Okay. Super, naprawdę. Nie wiem, którą wybrać, ale dobra. Chyba pozostanę przy tej jaśminowej.
Uff, wreszcie. No nie spodziewałam się, że dzisiaj tak będę szalała ze sprzątaniem. Teraz jak już mam herbatkę, to myślę, że włączę sobie może nawet jakiś świąteczny film. Zaraz zobaczymy, co tam Netflix ma do zaproponowania. Um, I odpocznę sobie teraz chwilę. Dajcie znać, czy Wy już zaczęliście oglądać jakieś świąteczne komedie romantyczne. <laughs> I znalazłam idealną dla siebie kategorię pogodne filmy świąteczne. <laughs> W międzyczasie jeszcze zrobiłam sobie maseczkę na twarz z Kiehl'sa, z kalendarza adwentowego. Już czuję ściągnięcie na twarzy, bo to jest maseczka glinkowa, która zasycha, więc mogę też śmiesznie wyglądać, kiedy mówię. W ogóle twarz zlewa mi się ze ścianą. Okej, nie mogę się śmiać. Jak obejrzę film, to oczywiście usiądę do kalendarza pomocy i jak zawsze link znajdziecie do zbiórki dzisiejszej pod moim filmem, w opisie mojego filmu. I tak szczerze Wam powiem, próbuję znaleźć słowo, które pasowałoby tak naprawdę do dzisiejszego vlogmasa. I jedyne tak naprawdę, co przychodzi mi do głowy, to jest po prostu hygge, o którym już niejednokrotnie wspominałam, czyli w poprzednim filmie o ciekawostkach i zwyczajach, tak jak i w zeszłorocznych vlogmasach. Nie mogę tak naprawdę znaleźć innego słowa jakby tego dnia, ponieważ to jest chyba moja ulubiona część właśnie dnia, po tym jak już posprzątałam, zajęłam się kwiatami, kiedy wreszcie mogę usiąść na kanapie, odpocząć, włączyć sobie film, zapalić pięknie pachnącą świeczkę, napić się ciepłej herbatki i wsadzić po prostu moje nogi pod koc. Także myślę, że dzisiejszym hasłem, które już się powtarzało, będzie totalne hygge. Jeżeli nie wiecie, co to znaczy, to zapraszam Was do obejrzenia mojego filmu, który był właśnie ten normalny, ostatni film, nie vlogmasy, czyli ciekawostki i zwyczaje duńskie. Ja dalej będę sobie tutaj oglądała film i tak będzie dzisiaj chyba wyglądał mój wieczór. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego vlogmasa i oczywiście e, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, a także zostawienia po sobie śladu w postaci lajka, a także komentarza. Strasznie śmiesznie mi się mówi w ogóle z tą maseczką. Ciekawe, czy rzeczywiście na kamerze na podglądzie nie widzę tego, jak wyglądam, jak śmiesznie mówię, ale zobaczymy w, przy obróbce filmu. No, to do zobaczenia jutro. Pa!